Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Staję przed Wysoką Izbą, zwracając się jednocześnie do wszystkich Polek i Polaków.
Zwracam się do Was w sprawach wagi najwyższej. Ojczyzna nasza znalazła się nad przepaścią.
Poczucie odpowiedzialności za państwo nie pozwala mi pozostawać biernym wobec narastającej niepewności co do losów naszej gospodarki.
Wielki jest ciężar odpowiedzialności, jaka spada na mnie w tym dramatycznym momencie polskiej historii. Obowiązkiem moim jest wziąć tę odpowiedzialność. Chodzi o przyszłość Polski.
Mówię to nie tylko jako prezydent Rzeczpospolitej, mówię to także jako jej obywatel.
Zwracam się dziś do Was jako żołnierz,
Stoimy wobec wielkiego wyzwania, nie tylko gospodarczego, ale także w sferze wartości i zasad.
dorobek wielu pokoleń, wzniesiony z popiołów polski dom ulega ruinie.
Nie może zabraknąć odpowiedzialności tam, gdzie idzie o przyszłość Polski i polskiego społeczeństwa.
Gasnącej gospodarce zadawane są codziennie nowe ciosy. Warunki życia przytłaczają ludzi coraz większym ciężarem.
Stawką jest przyszłość społeczeństwa, przyszłość polskich rodzin, przyszłość każdego z nas.
Niestety, gospodarkę narodową uczyniono areną walki politycznej. Ojczyzna nasza znalazła się nad przepaścią.
Tak właśnie pojmuję służbę ojczyźnie, swoją, ale także innych. Dziękuję bardzo za uwagę.